Siemanko, siemanko! Z tej strony Squllowski was w kolejnym odcinku z Margonem Randomizer na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wbijemy sobie sto trzydziesty piąty level, na berkach prawdopodobnie, urozmaicając to jakimś ciekawym wyzwaniem. Ja zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subika z dzwoneczkiem na tym kanale, ponieważ ileś tam procent oglądających nie zostawiło subskrypcji, a ponadto ścigamy się z youtuberami takimi jak Ene, Arach czy Rednote. Dobra. <laughs> I komentarzyka z wyzwankiem też zachęcam do zostawienia, a ja bez zbędnego przedłużania lecę z odcinkiem. Dobra, jesteśmy już przy kole z wyzwaniem. Jak widzicie, tych wyzwanek zostało trochę mało. Nie wiem, czy wszystkie starczą, żeby skończyć serię, więc dlatego możecie zostawić jakieś ciekawe, treściwe wyzwanie w to, w komentarzyku. A my już teraz bez zbędnego przedłużania losujemy wyzwanko na dzisiejszy odcinek i na tym odcinku będziemy expić na N I. Dobra, będziemy expić na N I po prostu. Więc y, ja dziękuję osobie, która napisała to wyzwanie i my przechodzimy do expienia. Dobra, będąc już z powrotem w grze, w ogóle wam pokażę, patrzcie na to. Pamiętacie o tej różce mówiłem o, o, w poprzednim odcinku i właśnie teraz ją możemy mieć. Ona jest jeszcze od zimna, to jeszcze lepiej, a w ogóle porównajmy statami i czym one się różnią. Ta ma damage troszkę większy tylko, obniża więcej S A, niszczy punkty pancerza, tutaj nie niszczy, życie dodaje. S A dodaje troszkę więcej. No widzicie, ta na plus pięć jest troszeczkę gorsza od tej na plus y, zero, że tak powiem. Ym, a tą różdżkę nie wiem, na razie zostawimy w depo. Albo ewentualnie nie zostawimy ją w depo, tylko najpierw jeszcze przepalimy. Y, y, ekstrakcja, cyk, jeden dwa M i patrzcie, dostaniemy takie rzeczy, więc siup, siup. No i super, mamy tyle punktów ulepszania unikatowego. No i super. Jeszcze unikatową esencję, którą sobie tutaj dodamy. Dobra, może pierwszą rzeczą, którą dzisiaj zrobię w odcinku, będzie zrobienie questa pod tytułem Mieszkańcy Wyspy Wraków, czy coś takiego. Yy, więc uwaga, yy, tak, Mieszkańcy Wyspy Wraków. I idziemy w tym celu <laughs> na Wyspę Wraków oczywiście expić. Tym razem nie expić aż tak expić, tylko zrobić tego questa tu. A i oczywiście zapomniałem prawie o wyzwanie, czyli expić na N I, więc cyk. I zmieniam wam od razu kamerę. To była chyba ta? Tak, to była ta. Jak się to gówno wyłącza? Ała, moje uszy. Uff, dobra, wyłączyłem. A, nienawidzę tego N I. Jezus, to jest dla mnie będzie katorga expić na tym gównianym interfejsie. Przepraszam, wiem, że wielu z was go lubi w ogóle. Ale ja nienawidzę, to znaczy nie przepadam za N I, bo to jest taki beznadziejne, to jest takie dyssterowne, że ja pierdzielę. Widzicie, jeszcze ta postać tak powoli chodzi, nie wiem. Przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż nie. Nie, to nie jest dla mnie, to nie jest dla mnie ewidentnie. Dobra, jesteśmy już na Wyspie Wraków i my się po prostu widzimy, jak skończę robić ten zakon równowagi. Dobra, no i zakon równowagi już skończony tak naprawdę. I so, sobie tutaj jeszcze tak naprawdę po farmie, znaczy pobiję kilka mobków i pójdziemy zaraz go odebrać. Dobra, ale zanim pójdziemy w sumie do zakonnika równowagi, pójdziemy sobie do kwiecistego przejścia do Tuni Fruspolius, żeby jej posprzedawać te syfy. O, tu jest zwojek na kwiaty. Siup.
I posprzedajemy jej to. Dobra, posprzedawałem co miałem posprzedawać i teraz idziemy do Tuzmer. Dobra, jesteśmy już w Tuzmer i odbieramy od tego oto questa. Cyk i cyk. Proszę bardzo, sto trzydziesty pierwszy level, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jak to mówił Szpakowski kiedyś. Zbierzemy sobie jeszcze tutaj te złotka, które mamy z Wyspy Wraków. Czy możemy coś nowego ubrać? Tak mi się wydaje, że chyba jeszcze nie. Ale możemy sobie dodać punkt do statystyk. Gdzie tu się dodaje punkt do statystyk? O, tu się dodaje na tym nowym interfejsie. Oczywiście do intelektu. I, i może weźmiemy sobie te dwa questy, czyli poszukiwania w kuźni Vorundiela i, i ten, i kuźnia Vorundiela, czy coś takiego, nie wiem. Czy teraz mamy teleport do kuźni Vorundiela? To jest pytanie największe. O, mamy idolo, subcio, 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 dobra, więc wbijamy się jak do siebie, albo raczej wpierdalamy i rozbijamy tutaj te wszystkie żywe ognie, piekielne żary, ognie trwogi, ognie żałoby i tak dalej, nie? O, awansowałem na kolejny level. Widzicie tutaj level X sto trzydzieści dwa plus cztery do intelektu. Dodamy sobie jeszcze jeden punkt do intelektu, żeby mieć tego intelektu jeden zero trzy zero. Szkoda, że nie cztery dwa zero. <laughs> A Zakonnik Równowagi jeszcze nie skończony. Został nam jakiś golem władca lawy. Dobra, pierwszy quest Zakonu Równowagi zrobiony. Zobaczymy, czy to jest na przykład mistrz Vorundiel. Niestety go nie ma. Oznacza to, że ktoś go tutaj bije. Chyba że on nie, nie jest tutaj. Nie, on tutaj powinien być. Dobra, nie wiem, jeszcze będę mieć, myślę, okazję, żeby go tutaj spotkać. A my teraz idziemy jeszcze szukać tej zaginionej zakonnicy, która się znajduje... Ty, gdzie ona się znajduje? Zaginiona zakonnico, uhu, jesteś tutaj? A tu jest ta zakonnica pieprzona, ja pierdzielę. Dobra, i oddajemy te dwa questy i zobaczymy, ile z tego będziemy mieli leveli. sto trzydziesty trzeci level i level będzie sto trzydziesty piąty, będzie sto trzydziesty piąty, uwaga. sto trzydziesty trzeci level, a, a okej. Chodźmy może e, sprzedać syfy do Tuni, co? Dobra, itemy u Tuni posprzedawane i teraz chyba wybierzemy się już na tak naprawdę berki, bo na berkach będzie robiony ten teraz teraźniejszy exp, że tak powiem. Dobra, jesteśmy na berkach i będziemy teraz expić nasz sto trzydziesty czwarty i sto trzydziesty piąty level. Dostajemy za to expa? Mało w ciul, może lepiej wrócę na tą kuźnię Vorundiela. <laughs> Przynajmniej dostawałem jakieś legitne procenty tego. Nie no dobra, zostały nam dwa levele do dobicia, nie przejmujmy się tym teraz exp na berkach. Dostaniemy za to przynajmniej trochę emek, nie? A i teraz będzie awansik na sto trzydziesty czwarty level. Jeszcze zostało nam chyba ostatnia grupka tak naprawdę i siup! Pyk, sto trzydziesty czwarty level plus cztery do intelektu. Ale nie, bo ja dam sobie, a w sumie dam zręczność tako dla beki, żeby było śmiesznie. Dobra, dobra i oto zostało nam ostatnie procenty yy, do trzydziestego piątego levela. Tutaj sobie zbieramy po kolei. Ostatnie procenty i myk, sto trzydziesty piąty level. Mało miejsca w torbie, mam w dupie, że mam mało miejsca w torbie. To jak mam mało miejsca w torbie, to idziemy to sprzedać do Tuni. Yy, siup, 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 siup. Akceptuj, akceptuj. Dobra, wiecie co, ja nie będę już mówić żadnego cyka, nie siup, bo to brzmi, jakbym był jakiś opętany trochę, dobra. No i mamy wszystko sprzedane. I możemy jeszcze pod koniec przelogować się na wszystkie trzy postki, żeby pozbijać E dwójeczki. No, tak, tak. Dobra, Wari Kruger stoi.
Nie uleczyłem się. Dobra, to nic nie znaczy i tak mi nic nie zrobił, haha. E, gówno spadło, super, uleczymy się może. I jeszcze na trzysetkę, żeby zbić Quetzalcoatla, czy jak mu tam, no nie wiem, chodzi o tego dziwnego tego e, smoka takiego na P dziewięć, co stoi, o tutaj. I z niego nam leci tytoń, super. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcineczek wam się spodobał. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subika z dzwoneczkiem na kanale, komentarzyka z wyzwankiem. Yy, gdzie jest tu jakiś strój? Halo, gdzie są stroje? O, tu jest ten strój. S M C, uuu, jestem S M C, widzicie? Dobra. I no w sumie to tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam, do następnych odcinków. Nara!
Let's get it then.